Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzwonki do drzwi z kamerami są coraz częściej instalowane w nowoczesnych gospodarstwach domowych, przyczyniając się do zwiększenia bezpieczeństwa domu i wygody mieszkańców. Kamery te pozwalają mieszkańcom zobaczyć, kto stoi przed drzwiami bez konieczności ich otwierania. Ale w niektórych przypadkach może to być dość przerażające. Dziś pokażemy Ci 20 najbardziej przerażających rzeczy uchwyconych przez kamery w dzwonkach do drzwi. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. W cichej podmiejskiej okolicy, pośród starannie przystrzyżonych trawników i malowniczych ogrodzeń, znajduje się dom wyposażony w kamerę dzwonka do drzwi, która uchwyciła coś niepokojącego. Moment ten przyprawił mieszkańców domu o dreszcze. Kamera dzwonka do drzwi uchwyciła półprzeźroczystą postać, coś, co wydaje się wykraczać poza sferę zwykłego świata. Gdy zapadła noc, okolica spała, zmaterializowała się w słabym blasku światła na werandzie. Początkowo wyglądająca jak świecąca kula, tańcząca na krawędzi widoku kamery, zdawała się przekształcać w niepowtarzalną sylwetkę kobiety. Ubrana w coś, co wyglądało na sukienkę z lat 50., upiorna postać pojawiła się w pełnej krasie. Z każdym chwiejnym krokiem widmowa postać poruszała się w atmosferze oszołomienia, podczas gdy kamera dzwonka do drzwi dokumentowała rozwijający się spektakl. Numer 19. Ta kamera dzwonka do drzwi ujawniła coś, co wydawało się rutynowym wyjściem osoby opuszczającej lokal, gdy nagle pojawiła się dziwna postać. Początkowo mylona z niewinną porzuconą paczką, szybko zwróciła uwagę na lewy dolny róg ekranu, ujawniając skradającego się intruza. Niektórzy uważają, że mogła to być osa lub szerszeń powoli przesuwający się po obiektywie. To, co początkowo wydawało się niewinnym ptakiem, stopniowo przekształciło się w kształt przypominający pełzającego ducha. Jego ruchy były niepokojące, sprzeczne ze zwykłymi wzorcami zachowań owadów. W miarę upływu sekund postać ostatecznie zniknęła z pola widzenia kamery. Czy była to tylko sztuczka światła, czy może zwiastun bardziej złowieszczej obecności czającej się w ciemności, takiej jak złowrogi duch? Co o tym sądzisz? Numer 18. Trzy oddzielne przypadki wędrujących pum na obszarach mieszkalnych w Colorado w Stanach Zjednoczonych zostały uchwycone kamerą dzwonka do drzwi. W Georgetown konto na Twitterze burmistrza Parkera the Snowdog udostępniło materiał filmowy z tych incydentów. Trio pum wędrujących nocą po ulicach zostało uchwycone na różnych kamerach dzwonka do drzwi, podkreślając obecność tych majestatycznych stworzeń w społeczności. Położone w hrabstwie Clear Creek, Georgetown na wysokości 2,5 km z populacją około 1100 mieszkańców. W innym incydencie grupa 5 pum została uchwycona kamerą Ring, gdy późną nocą przemierzały okolice Colorado.
Na filmie uchwycono eleganckie ruchy i świecące oczy pum w pobliżu rezydencji. Wreszcie w listopadzie 2021 roku nagranie z dzwonka do drzwi Ring z Fort Collins uchwyciło scenę pumy zbliżającej się do ganku mieszkańca pod osłoną ciemności. Pokazuje to, że potężne zwierzęta mogą pewnie poruszać się po środowiskach miejskich i bez obaw przemieszczać się wzdłuż drzwi mieszkańców. Numer 17. W samym sercu kalifornijskiego piekła pożarów w 2019 roku rodzina Zavala stanęła w obliczu przerażającej próby, gdy szalejące piekło groziło pochłonięciem ich domu w San Bernardino. Podsycany przez gwałtowne wiatry i z alarmującą prędkością prawie 100 km na godzinę, ogień zbliżył się do Mercy i Henry'ego oraz ich czwórki głęboko śpiących dzieci. W środku nocy nie zdawali sobie sprawy z niebezpieczeństwa. Ale na szczęście z ciemności wyłonił się prawdziwy superbohater. Uchwycony przez kamerę dzwonka do drzwi sąsiad Paul Peterson, ubrany w koszulkę Supermana, rzucił się do akcji, ryzykując życie, aby ostrzec Zawalów. Z niezrównaną odwagą Paul walił w ich drzwi, krzycząc na całe gardło. Kamera zarejestrowała jego heroiczne wysiłki, gdy upewnił się, że rodzina Zavala posłuchała jego ostrzeżenia. Marcy była głęboko poruszona bezinteresownym czynem Paula i okrzyknęła go Supermanem, przyznając, że jego szybka interwencja uratowała im życie. Gdy płomienie spustoszyły okolice, pochłaniając 18 domów i pozostawiając 6 w gruzach, rodzina Zavala uciekła bez szwanku. Numer 16. Ta kolejna kamera uchwyciła klauna z nożem próbującego włamać się do domu. Właścicielka domu opowiedziała, że kiedy to się stało, przeszedł ją dreszcz. Wydarzyło się to 9 października 2016 roku, gdy złowrogi klaun czaił się wokół posesji, wymachując groźnym nożem. Z pomarańczową peruką i ubrany w tradycyjny strój klauna, intruz najpierw celuje w drzwi wejściowe, a następnie spokojnie udaje się na tyły domu. Przemierzając ogrodzenie, klaun manewruje przez czarną bramę, celując w szklane drzwi z tyłu. Pomimo niemożności dostania się do środka, zagląda przez okna, bezczelnie dzierżąc nóż. Właściciel domu po obejrzeniu nagrania był zszokowany. Niestety nie wiemy, co stało się później, ale miejmy nadzieję, że klaun w końcu zdecydował się odejść i udało się uniknąć potencjalnej katastrofy. Numer 15. W incydencie uchwyconym przez kamerę dzwonka do drzwi w 2023 roku niczego nie podejrzewający ojciec został skonfrontowany z wężem, gdy podszedł do drzwi wejściowych. Zostało to udostępnione na TikToku, a ludzie w komentarzach uważają, że był to grzechotnik. Grzechotniki mogą być niebezpieczne ze względu na ich jadowite ukąszenie, które może spowodować poważne obrażenia, a nawet śmierć, jeśli nie jest leczone.
Widzimy mężczyznę otwierającego drzwi, który zostaje powitany przez grzechotnika siedzącego na framudze drzwi. Wideo opublikowane przez syna mężczyzny, Stevie'ego Heavena, szybko zyskało uwagę w mediach społecznościowych, gromadząc ponad 34 miliony wyświetleń. W innym incydencie z 27 marca 2018 roku mieszkańcy Spring, Alison Keller i jej mąż mieli podobnie przerażające spotkanie uchwycone przez kamerę dzwonka do drzwi. W nocy obudziło ich powiadomienie na telefonie aktywności przy drzwiach wejściowych. Po sprawdzeniu transmisji na żywo w aplikacji dzwonka do drzwi zostali skonfrontowani z widokiem dużego węża zawiniętego wokół ich drzwi. Wąż w tym przypadku, również grzechotnik, zdawał się badać klamkę, zamek i framugę drzwi, zanim ostatecznie odszedł. W kolejnym incydencie z wężem w lipcu 2023 roku w Advance w Karolinie Północnej wydarzyło się coś niezwykłego. Ten właściciel domu napotkał również węża, który został uchwycony przez Ringa. Węże są częstym widokiem w regionie, ponieważ istnieje około 38 różnych gatunków, z których 6 jest jadowitych. Wraz z rosnącymi temperaturami w miesiącach letnich, te zimnokrwiste stworzenia aktywnie poszukują pożywienia, schronienia i potencjalnych partnerów, zwiększając prawdopodobieństwo spotkania człowieka. Nagranie wideo pokazuje węża wślizgującego się na werandę, manewrującego wokół balustrady i z gracją sunącego przez front posesji. Numer 14. To, co wydawało się spokojną okolicą i spokojnym wieczorem, zostało szybko zakłócone przez niepokojącą postać w masce lalki. Zostało to uchwycone kamerą dzwonka do drzwi właściciela domu. Niewiele wiadomo na temat tego nagrania, ale fakt, że postać wyłania się z ciemności, jest wystarczająco niepokojący. Jeszcze bardziej przerażające jest to, że wydaje się być młodą dziewczyną z dużą głową lalki niesamowicie blisko kamery dzwonka do drzwi. Miarowymi krokami dziewczyna dotarła do progu i zapukała do drzwi. Stała tam niesamowicie nieruchomo przez kilka chwil, zanim spojrzała w kamerę. Zwykle tego rodzaju przerażające momenty można zobaczyć tylko w horrorach. Głowa lalki nabiera złowieszczego wyglądu, potęgując grozę chwili. Jaka byłaby twoja reakcja? Daj mi znać w komentarzach. Numer 13. Na tym nagraniu z dzwonka do drzwi jesteśmy świadkami chaosu szalejącego pożaru zagrażającego domowi w hrabstwie Canyon w Kalifornii w 2019 roku. Rodzina Ibarra znalazła się w rozpaczliwej sytuacji i musiała szybko się ewakuować. Ich dzwonek Ring zarejestrował dramatyczny materiał przedstawiający Becky Ibarrę i jej dwoje dzieci w pośpiechu ładujących swoje rzeczy do suwa, podczas gdy w tle zbliżały się groźne płomienie. Na filmie rodzina zachowuje spokojną postawę, szybko organizując ewakuację i zapewniając sobie bezpieczeństwo. Gdy płomienie nasiliły się, podbiegł do nich mężczyzna, wzywając ich do szybszej ewakuacji. Po załadowaniu niezbędnych rzeczy do pojazdu nie mogli odjechać, ponieważ zaginął pies sąsiada.
Skończyło się na tym, że jeździli dookoła i w końcu znaleźli i uratowali psa. Następnie udali się w bezpieczne miejsce, szukając schronienia w pobliskim hotelu. W międzyczasie jej mąż, Ben, po usłyszeniu wiadomości o pożarze z niepokojem wrócił z pracy do domu, tylko po to, by odkryć, że nie może wjechać na osiedle. Na szczęście ich dom pozostał nietknięty przez morze płomieni. Jednak ten sam pożar zniszczył 49 budynków i rozprzestrzenił się na ponad 104 km kwadratowe. Numer 12. Mężczyzna z długą historią aresztowań stanął w obliczu nowych zarzutów w 2021 roku po próbie włamania się do mieszkania kobiety. Jak widzimy, gonił kobietę, ale został powstrzymany, gdy zatrzasnęła mu drzwi przed nosem. 41-letni mężczyzna został aresztowany i oskarżony o włamanie. Według Jamesa Essiga, szefa detektywów NYPD, mężczyzna był w przeszłości aresztowany aż 37 razy. Nieudana próba włamania została zarejestrowana przez kamerę dzwonka do drzwi kobiety, co doprowadziło do identyfikacji mężczyzny. Kobieta opowiadała później, że był to niezwykle przerażający moment i że udało jej się zamknąć drzwi w samą porę, zanim mężczyzna mógł wejść do środka. Na szczęście podczas incydentu nic jej się nie stało. Zastanawiając się nad tym incydentem, wspomina o zauważeniu dwóch podejrzanych osób na zewnątrz jej budynku, z których jedna podeszła do niej wkrótce potem. Wyraziła jednak wdzięczność za zabezpieczenie górnych drzwi, uniemożliwiając intruzowi uzyskanie dostępu. Czy możesz sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby nie była w stanie szybko uciec lub gdyby drzwi nie były zamknięte? Numer 11. W grudniu 2018 roku rodzina na Florydzie otrzymała niespodziewanego gościa, gdy niedźwiedź został przyłapany na dzwonku do drzwi i sianił spustoszenia w dekoracjach świątecznych. Incydent uchwycony przez kamerę Ring miał miejsce w domu w Naples na Florydzie. Nagranie wideo pokazuje ciekawskiego niedźwiedzia zbliżającego się do ganku domu, gdzie zaczyna węszyć i przewracać różne dekoracje, żując je. Następnie niedźwiedź przyciska nos do dzwonka do drzwi, co skłania rodzinę do rozmowy z nim przez głośnik i próby odpędzenia go. O dziwo, niedźwiedź spełnił prośbę, pozostawiając za sobą minimalne szkody, z wyjątkiem dekoracji bałwana, który stracił głowę. W innym incydencie uchwyconym przez kamerę w październiku 2023 roku trzy niedźwiedzie pojawiły się w domu w hrabstwie San Bernardino. System Ring uchwycił niedźwiedzie podchodzące do ganku w Yucaipa. Jeden z niedźwiedzi, wykazując ciekawską postawę, podszedł do dzwonka do drzwi i wykonał serię zabawnych czynności, w tym wąchanie, drapanie i lizanie kamery. Pomimo złośliwego zachowania, niedźwiedzie w końcu się wycofały.
Numer 10. Przed następnym dzwonkiem do drzwi rozgrywa się scena, w której pozorny złodziej podjeżdża srebrnym suwem. Był to dzień po obfitych opadach śniegu poprzedniego wieczoru. Z poczuciem pilności osoba zbliżyła się do podjazdu, wyraźnie obserwując pozostawioną bez opieki paczkę na ganku. Prawdopodobnie myślał, że jest to potencjalny skarb gotowy do zabrania. Nieświadomy czekającej go konfrontacji, złodziej wyrusza na szybką i niepozorną misję zdobycia cennej zawartości. Paczka wydaje się dość duża, więc potencjalnie mogła zawierać coś w rodzaju laptopa. Jednak ten wykalkulowany akt kradzieży przybrał nieoczekiwany obrót, gdy właściciel domu wyłonił się ze środka, wymachując bronią palną. Kierowca pojazdu, zaparkowanego w pobliżu, jest tego świadkiem i szybko ucieka z miejsca zdarzenia. Pozostawiony sam sobie i nie mając innego wyboru, jak tylko spełnić żądania właściciela domu, po cichu zwraca paczkę. Numer 9. W niepokojącym incydencie uchwyconym przez kamerę dzwonka do drzwi, rozdzierające serce dźwięki kobiety krzyczącej o pomoc odbiły się echem w spokojnej okolicy. Nagranie wideo ujawnia mrożący krew w żyłach moment, gdy krzyki dochodzą z przejeżdżającego białego samochodu. System monitoringu właściciela domu chwycił pojazd, który szybko przejeżdża ulicą. Czy kobieta była w niewoli? Kim był mężczyzna, który ją krępował? Dlaczego nikt jej nie pomógł? Wśród chaosu osoby postronne zmagają się ze zjawiskiem psychologicznym znanym jako efekt osoby postronnej, w którym osoby są mniej skłonne do interwencji w sytuacjach awaryjnych, gdy inni są obecni. To zjawisko psychologiczne może nasilać poczucie bezradności i niezdecydowania wśród świadków, co jeszcze bardziej utrudnia skuteczne reagowanie na rozwijający się kryzys. W odpowiedzi na ten niepokojący incydent, organy ścigania aktywnie patrolują obszar Leimert Park w Los Angeles, szukając potencjalnych wskazówek, które mogą rzucić światło na tożsamość i miejsce pobytu kobiety w niebezpieczeństwie. Numer 8. W niepokojącym incydencie w Dallas w Teksasie kobieta opowiada mrożące krew w żyłach historię o prześladowcy czającym się każdej nocy przed drzwiami jej mieszkania. Ofiara miała z tym do czynienia od 31 października do grudnia 2021 roku. Niepokojąca obecność tej osoby skłoniła ją do zwrócenia się o pomoc i ochronę do lokalnych władz. Zgodnie z zeznaniami ofiary, stalker był uporczywy i niepokojący przed jej mieszkaniem, budząc poważne obawy o jej bezpieczeństwo i dobre samopoczucie. Pomimo jej wielokrotnych prób szukania pomocy i interwencji, sytuacja pozostała nierozwiązana, pozostawiając ją bezbronną i pozbawioną ochrony. Nagranie wideo zarejestrowane przez kamerę dzwonka do drzwi ofiary pokazuje, jak prześladowca stoi przed jej drzwiami, wpatrując się uważnie w drzwi lub okno. Niepokojąca natura jego zachowania przywołuje porównania do psychopaty, a nawet prawdziwego demona. W desperackiej próbie zaradzenia niepokojącej sytuacji ofiara pozyskała wsparcie przyjaciół i członków rodziny, którzy skonfrontowali się z prześladowcą.
Jednak dopiero gdy film dokumentujący działania prześladowcy stał się wiralowy, organy ścigania w końcu podjęły zdecydowane działania. Numer 7. Kobieta i jej chłopak zostali obudzeni przez powiadomienie z ich kamery Ring, co skłoniło ich do jej sprawdzenia i byli zaskoczeni. Kamery Ring są zazwyczaj wyposażone w czujniki ruchu. Czujniki te wykrywają ruch w określonym zakresie i uruchamiają kamerę, aby nagrywać lub wysyłać powiadomienie do smartfona użytkownika. Wykrywanie ruchu jest kluczową funkcją kamery Ring, umożliwiającą użytkownikom monitorowanie aktywności wokół ich nieruchomości i otrzymywanie powiadomień w przypadku wykrycia ruchu. Czy widzisz, co uruchamia czujniki ruchu w tym filmie? Po prawej stronie pojawia się kula poruszająca się powoli, jakby bez celu wędrowała przez podwórko, aż w końcu ponownie znika. Myślisz, że duch zniknął w tym miejscu, czy może faktycznie wszedł do domu? Numer 6. Ten incydent miał miejsce w Albuquerque. Jest środek nocy, więc nie chcesz, aby ktokolwiek podchodził do twoich drzwi, ale szczególnie nie chcesz widzieć tej kobiety. Najpierw podchodzi i puka. Następnie podchodzi do mebli na patio i wydaje się kraść niektóre z ich rzeczy. Po chwili grzebania znajduje klucz. Wygląda na to, że kobieta jest pod wpływem lub używała nielegalnych substancji. To dość przerażające widzieć ją desperacko próbującą otworzyć drzwi. Ale dlaczego i co by było, gdyby była w stanie otworzyć drzwi? Co by zrobiła, gdyby weszła do domu? Numer 5. W lipcu 2023 roku John i Rebecca Wood otrzymali niespodziewanego gościa, który zadzwonił do drzwi ich domu o 3 nad ranem, wywołując dreszcze. Para spędzająca wakacje w Lake District była zaskoczona, gdy ich zdalnie sterowany dzwonek do drzwi Ring powiadomił ich o aktywności w domu. Po obejrzeniu materiału wideo powitał ich przerażający widok. Pająk z 8 nogami poruszający się po urządzeniu. John opisał to doświadczenie, stwierdzając, że był środek nocy, a oni byli w łóżku. Przez chwilę myśleli, że ktoś próbuje włamać się do domu, gdy byli na wakacjach, a potem zobaczyli pająkopodobne stworzenie. Według nich początkowo wyglądało to bardziej jak istota pozaziemska niż pająk. Inny incydent uchwycił obraz z kamery Ring o 1:00 w nocy. Niepokojące spotkanie wywołało dyskusję wśród widzów, a niektórzy spekulowali, że niechciany pająk może być amerykańską tarantulą, podczas gdy inni mówili, że może to być wilczy pająk. To, co czyni to spotkanie szczególnie niepokojącym, to obecność pająka z jego 8 nogami pełzającymi po obiektywie kamery w środku nocy. Tarantule, znane ze swoich dużych rozmiarów i owłosionych ciał, często budzą strach swoim groźnym wyglądem. Wilcze pająki z drugiej strony są znane ze swoich szybkich ruchów i silnego jadu, dodając dodatkową warstwę dyskomfortu, jeśli zostaną napotkane. Numer 4.
Rysie na ogół nie są uważane za niebezpieczne dla ludzi, ale ich rozmiar i potencjał do agresji, zwłaszcza gdy są zarażone wścieklizną, mogą być niepokojące. Gdyby jednak ryś zaatakował ciebie, prawdopodobnie zareagowałbyś tak samo jak ta mała dziewczynka. W listopadzie 2020 roku przestraszona siedmiolatka o imieniu Taylor szukała schronienia przed spotkaniem z rysiem w swoim sąsiedztwie w Arizonie. Zauważywszy dzikie zwierzę podczas jazdy na rowerze, poczuła się przerażona jego obecnością. Nie mogąc natychmiast znaleźć swojej matki, Taylor szukała pomocy w domu przyjaciela, ale okazało się, że jest on pusty. Na szczęście rodzinny system dzwonka Ring okazał się ratunkiem. Kiedy Taylor zapukała do drzwi, jej niepokój został uchwycony przez kamerę dzwonka do drzwi, alarmując Nicole, matkę jej przyjaciółki, która w tym czasie była poza domem. Nicole, otrzymawszy powiadomienie na swój telefon komórkowy, szybko uspokoiła Taylor i poinstruowała ją, by pozostała na miejscu do czasu przybycia pomocy. Dziewczyna, wyraźnie wstrząśnięta i zapłakana, przylgnęła do swojego roweru, szukając pocieszenia w pobliżu dzwonka do drzwi, z niepokojem oczekując pomocy. W międzyczasie Nicole w drodze do domu rzuciła się na pomoc Taylor, aby pomóc jej w sytuacji z rysiem. Numer 3. Ten incydent, uchwycony przez kamerę dzwonka do drzwi, przypomina o powszechności kradzieży paczek, przestępstwa, które w ostatnich latach staje się coraz bardziej powszechne. Przestępstwa, które w ostatnich latach staje się coraz bardziej popularne. Na filmie widać mężczyznę w czapce, który próbuje ukraść buty pozostawione przy drzwiach wejściowych. Zostaje jednak skonfrontowany przez właściciela domu za pośrednictwem dwukierunkowej funkcji audiokamery dzwonka do drzwi. Asertywna reakcja właściciela domu, grożącego wypuszczeniem Rottweilera w celu odstraszenia niedoszłego złodzieja, podkreśla powagę sytuacji. Kradzież paczek, często określana jako porch pirate, stała się powszechnym problemem w różnych krajach. Według najnowszych statystyk ponad 43% Amerykanów zgłosiło, że przynajmniej raz skradziono im paczkę sprzed drzwi. Liczba ta stanowi znaczący wzrost w porównaniu z poprzednimi latami, a wzrost zakupów online i wygoda dostawy do domu przyczyniły się do wzrostu liczby kradzieży. Skutki finansowe kradzieży paczek są znaczne. Szacuje się, że wartość skradzionych towarów wynosi 5 miliardów dolarów rocznie. Numer 2. W środku nocy kamera dzwonka do drzwi ujawniła niemal przeźroczystą postać poruszającą się po posesji z niepokojącym brakiem cech. Ta niesamowita scena, uchwycona przez kamerę dzwonka do drzwi, stanowi zagadkę dla właściciela domu. W szczególności postać wydaje się zanikać, gdy towarzyszący jej dźwięk rejestruje słaby odgłos kroków, co dodatkowo potęguje poczucie niepokoju. Po odkryciu materiału wideo właściciel domu rozpoczął dokładne dochodzenie, szukając oznak namacalnego wyjaśnienia. Jednak ich wysiłki nie przyniosły żadnych konkretnych dowodów ani wskazówek dotyczących tożsamości tajemniczej zjawy. Istnieje wiele spekulacji na temat natury postaci uchwyconej kamerą. Niektórzy sugerują nadprzyrodzone pochodzenie, twierdząc, że istota jest duchem nawiedzającym posiadłość. Inni oferują bardziej przyziemne wyjaśnienia, takie jak sztuczka światła lub usterka w nagraniu kamery. Co o tym sądzisz?
Numer 1. W kajdankach i samej koszuli. Była to desperacka próba ucieczki tej kobiety, którą uchwyciła kamera dzwonka do drzwi. Kobieta z hrabstwa Montgomery była główną bohaterką szeroko nagłośnionego incydentu, w którym błagała o pomoc przy dzwonku do drzwi sąsiada. W wywiadzie Lauren ujawniła, że została związana przez swojego chłopaka, Denisa Collinsa. Opowiedziała, jak w stanie rozpaczy uciekła z domu, ubrana tylko w koszulę i boso, desperacko szukając schronienia w domu sąsiada. Lauren opisała, jak udało jej się uwolnić, gdy Denis na chwilę poluzował swój uścisk. Pomimo próby zwrócenia na siebie uwagi i zasygnalizowania przejeżdżającym samochodom, nie otrzymała natychmiastowej pomocy. Ostatecznie dotarła do domu przyjaciela, skąd pojechała do domu swojej rodziny w Dallas. Czy kiedykolwiek widzieliście coś przerażającego w kamerze dzwonka do drzwi? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.